Najpierw na przykład podchodzimy do jakiegoś stoiska i na przykład trzeba wykonać zadanie, na przykład coś narysować i wtedy pani zaznacza na karteczce, że jest zrobione i daje żeton.
Przy każdym stoisku jest inne zadanie. Są to bajkowe zgadywanki, rysowanki i różne inne konkurencje.
Bawimy się i zbieramy.
To jest ten najlepszy dzień dziecka. Mi się to дуже podoba.
Ja myślę, że y, mając trzynaście lat warto jest tak czasami wrócić sobie, przypomnieć i pobawić się z przyjaciółkami. No, cieszę się, że tu jestem.
Mój najlepszy dzień dziecka na całym świecie.
Bardzo nam się podoba, tak.
Co tu Państwo robią?
A zbieramy żetony. A żetonów mamy ile? Policzmy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć żetonów.
Jabłcuś jest podobą jabłka i mi się kojarzy tylko z owocem.
Mi się najbardziej podoba ten jabłcuś z R S C, bo jest taki śmieszny i ma fajną czapeczkę.
Ja wybrałam takiego jabłcusia jakby ten, taką bajkę, bo lubię oglądać bajki.
Ja wybrałam takiego z mieczem i z tarczą, bo mi się podoba, bo jest śmieszny i walczy z smokiem.
Ten y, to jest czerwony kapturek, który idzie na M Z K. Ten, yy, nie wiem, ten pali coś, ten pali sobie piankę na ognisku, ten trenuje.
Wszystko super, dzieci są kreatywnie napędzane, atrakcyjne e, zabawy, które ulepszają umysł młodych dzieci, sprawdzające wiedzę na temat bajek i różnych innych rzeczy. Bardzo przyjemnie, bardzo atrakcyjnie.
Moi drodzy, to był wspaniały Dzień Dziecka. Mam nadzieję, że podobał wam się tak samo jak i mi. Było dużo atrakcji porozrzucanych na całym parku. Było mnóstwo żetonów, które można było zdobyć. Ale moi drodzy, jeżeli chodzi o żetony, mam nadzieję, że wykorzystacie je w kreatywny sposób. Dziękuję wam, że byliście z nami, a ja teraz lecę tańczyć frigi digi. Do zobaczenia!